Jeszcze jedno szybkie zadanie związane z funkcją liniową. Mianowicie, sprawdź, czy funkcja określona wzorem jest funkcją liniową. Mamy podpunkt A. F od x równa się x minus dwa do potęgi drugiej minus x plus pierwiastek z pięciu, x minus pierwiastek z pięciu. Zadanie polega na tym, że trzeba to wyliczyć, co tu mamy. Mm, jaka jest trudność? Trudnością jest znajomość wzoru skróconego mnożenia. Ja wychodzę z założenia w tym filmiku, że je znasz. Na boku przypomnę, jak one wyglądają. A minus b do kwadratu równa się a do kwadratu minus dwa a b plus b kwadrat. I drugi wzór, z którego będziemy korzystać, to a plus b, a minus b równa się a kwadrat minus b kwadrat. Pod spodem to rozpiszę. X minus dwa do kwadratu to się równa x do kwadratu minus mam dwa razy a, czyli razy x. Bo tak, moje a to x, moje b to dwa razy dwa plus dwa do kwadratu, czyli to otrzymuję x kwadrat minus cztery x plus cztery. Sobie tu przepiszę do góry. Teraz mam tutaj takie coś dużego. Przepiszę minus, otworzę nawias. I to też jest wzór skróconego mnożenia. Pierwiastek z pięciu to się równa. Tu mam a równa się x, b równa się pierwiastek z pięciu. Czyli x do kwadratu minus pierwiastek z pięciu do kwadratu. A to się równa x kwadrat minus pięć. Bo pierwiastek podniesiony do kwadratu daje tą liczbę, która stoi pod pierwiastkiem, więc wrzucam to tu. Dlaczego dałam nawias? Bo przed tym wszystkim był minus, a minus nam zmieni znak. Czyli przepisuję początek, bo nic z nim nie zrobię, zmienia mi znak, czyli minus x będzie kwadrat plus pięć. I co mi się tu stało? Minus x kwadrat, oj, na czarno. X kwadrat minus x kwadrat nam się skróciło. Zostało nam minus cztery x, bo nie ma nic takiego, i cztery plus pięć jest dziewięć. Czy jest to funkcja liniowa? Tak, bo tutaj mamy x.
jeden x, czyli to wygląda, czyli mamy naszą funkcję liniową w takiej postaci. Minus cztery x plus dziewięć. Bo pamiętamy, że funkcja liniowa ma wzór y równa się ax plus b. Czyli jest jakaś liczba tu, jeden x i coś przy x. I podpunkt B, czyli widzicie, w tym zadaniu tak naprawdę trudnością jest znajomość wzorów skróconego mnożenia. W podpunkcie B będzie ten sam poziom trudności, czyli znajomość wzorów skróconego mnożenia. Minus jeden do kwadratu minus pierwiastek z dwa x minus dwa pierwiastek z dwa x plus dwa plus dwa pierwiastki z dwa z x. Musimy skorzystać z tych samych wzorów co wyżej, czyli jeszcze raz w ramach przypomnienia. A minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Czyli u nas jest pierwiastek z dwa x minus jeden do kwadratu. Nasze a to pierwiastek z dwa x, nasze b to jeden. Czyli pierwiastek z dwa x do kwadratu minus dwa razy pierwiastek z dwa x razy jeden plus jeden, czyli to do kwadratu to jest dwa x kwadrat minus dwa pierwiastek z dwa x plus jeden. Mogę to tu przepisać. dwa x kwadrat minus dwa pierwiastek z dwa x plus jeden minus, podobnie jak wyżej, otwieram nawias i tu znów mi się czai ten wzór skróconego mnożenia. Czyli a plus b i a minus b równa się a kwadrat minus b kwadrat. Yy, mogę, mogę sobie to zamienić miejscami, także to pierwiastek z dwa x plus jeden, pierwiastek z dwa x minus jeden równa się. Nasze a to pierwiastek z dwa x, nasze b to jeden. Podnoszę do kwadratu. Minus jeden do kwadratu, czyli dwa x minus jeden, dwa x minus jeden plus dwa pierwiastki z dwa x. I to się równa, to się równa. Przepisuję wszystko. Tu zjadłam kwadrat. Gdzie on tu był?
Mm, tak. Minus dwa pierwiastki z dwa x plus jeden. Minus nam zmienia znaki w nawiasie. Min plus dwa pierwiastki z dwa x. I teraz szukamy wyrazów podobnych. Czyli tak, tu jest coś z x kwadrat i tu coś jest z x kwadrat. Tu jest x, tu jest x. Tu jest sama liczba i tu jest sama liczba. Więc tak, najpierw różowe. To nam się skróciło. To się skróciło. To też nam się skróciło i zostało nam dwa. Czyli nasza funkcja wygląda tak. F od x równa się dwa. Czy jest to funkcja liniowa? Tak. Jest to funkcja liniowa. Mówiąc dokładnie, jest to funkcja stała. Żeby to lepiej zobaczyć, to to jest taki przykład, gdzie zero razy x plus dwa. Jeśli macie jakieś pytania, to proszę w komentarzu.